Zgodnie z zapowiedzią pomówmy teraz o obwódkach, czyli pozostałościach tła na krawędzi wyodrębnianego fragmentu obrazu. To częste zjawisko i skutecznie rujnuje cały efekt pracy z zaznaczeniem. W większości sytuacji obwódkę uda nam się usunąć, pracując z narzędziami z obszaru zaznacz i maskuj. Ale jeśli z jakichś powodów się to nie uda, to zobaczmy jeszcze kilka prostych technik pozbywania się obwódek. Kolor obwódki zależy od koloru zbędnego obszaru poza zaznaczeniem. Tworząc zaznaczenia, zawsze jakaś drobna część poza zaznaczeniem staje się też fragmentem zaznaczonego obiektu. Jeśli nie jesteśmy pewni co do obwódki, czy w ogóle mamy do czynienia z tym zbędnym obszarem, to zacznijmy od uważnego obejrzenia krawędzi wyodrębnianego zdjęcia. Warto sprawdzać, zmieniając kolor i jasność tła pod spodem. Oczywiście na nowej warstwie. Ja wykorzystam narzędzie barwa nasycenie, kontrol plus U. Gdybyśmy cały czas pracowali na ciemnym tle, to obwódka byłaby niewidoczna. Zauważylibyśmy ją dopiero później, już na etapie tworzenia samego fotomontażu. Obejrzyjmy krawędź na jasnym i ciemnym tle. Możemy też wypełnić warstwę kolorem niebieskim, zielonym, czerwonym. W tym konkretnym wypadku mamy do czynienia z brzydką, czarną obwódką. Ma różną szerokość. W jednych miejscach jest mocniej widoczna, w innych słabiej. Przejdźmy już do technik usuwania otoczki. Zaczniemy od najprostszej, podstawowej metody. Menu warstwa, usuń otoczkę. A tutaj widzimy dwie opcje. Usuń białą otoczkę i usuń czarną otoczkę. Wybieramy oczywiście czarną otoczkę. I w przypadku delikatnych otoczek efekt może być całkiem niezły. W tym miejscu otoczka jest nieco węższa i widzimy, że częściowo została usunięta. Warto też wypróbować opcję bez aureoli, którą widzieliśmy w podmenu usuń otoczkę. Działa podobnie, ale pozwala zdefiniować szerokość obszaru, z którego usuwana będzie otoczka. Jak widzimy, rezultaty nie są rewelacyjne, dlatego zobaczmy kolejny sposób usuwania otoczki. Wspomnieliśmy, że otoczka powstaje, ponieważ zaznaczenie uwzględnia również fragment obszaru poza zaznaczeniem. Ten fakt można wykorzystać także do usuwania otoczki. Zaznaczamy nasz obiekt, klikamy na miniaturce warstwy, przytrzymując klawisz kontrol. Teraz odwracamy zaznaczenie. Odwrotność. Chcemy ostatecznie zaznaczyć przezroczyste piksele tła. I teraz naciskamy kilkukrotnie klawisz Delete. Z każdym naciśnięciem klawisza usuwany zostaje kawałeczek obszaru poza zaznaczonym tłem, czyli kasowany jest fragment obwódki. kontrol plus D, usuwamy zaznaczenie. Metoda dość prymitywna, ale jak widzimy w przypadku obwódki o małej szerokości całkiem skuteczna. Oczywiście nie w każdym wypadku da się tą technikę zastosować. Jeśli mielibyśmy do czynienia z delikatnym fragmentem, na przykład z włosami, to niestety stracilibyśmy szczegóły. Również zostałyby usunięte.
Można dodatkowo wykorzystać parametr wtapianie, który jest dostępny dla zaznaczeń. Znajdziemy go na pasku opcji po wybraniu któregoś z narzędzi do zaznaczania. A kolejna metoda pomoże nam się rozprawić z otoczkami już ostatecznie. Wykorzystamy style warstw plus ewentualnie tryby mieszania. Podwójne kliknięcie na warstwie z naszym obiektem. Style warstw. Możemy pozbywać się otoczek z wykorzystaniem styli na bardzo różne sposoby. Na przykład z pomocą stylu blask wewnętrzny. Zaznaczmy. Teraz kolor blasku. Wybieramy kolor jak najbardziej zbliżony do koloru w pobliżu otoczki. Jeżeli obiekt jest wielokolorowy, to sytuacja nieco się komplikuje. Pamiętajmy, że wtedy mamy do dyspozycji także gradient, który oferuje bogate możliwości konfiguracyjne. Po wybraniu koloru możemy korzystać z całej gamy dodatkowych opcji. W tym wypadku samo zwiększenie krycia okazuje się wystarczające. Wspomnieliśmy o sytuacji, kiedy kolor obiektu nie jest jednolity. Z pomocą przychodzą nam tutaj także tryby mieszania, które bardzo często okazują się pomocne. Warto przetestować opcję podlewka, która pozwala zmniejszyć krawędź otoczki przed zastosowaniem rozmycia. Efekt nałożenia otoczki będzie intensywniejszy i bardziej kryjący. Działanie tego parametru dobrze widać na podglądzie z prawej strony. Ważną rolę będzie pełnił także rozmiar odblasku. I efekt jest całkiem niezły. Zatwierdźmy. Warto przypomnieć, że styl można oddzielić od warstwy, tak że będzie on funkcjonował jako osobny obiekt i w razie potrzeby dodatkowo poddać go edycji. Na koniec przejdźmy do naszego fotomontażu i zobaczmy, jak tam postępują prace. Biorąc pod uwagę wskazówki z rozdziałów poświęconych wyodrębnianiu obiektów, zostało dopracowane zaznaczenie postaci. Najtrudniejsza część tej pracy to oczywiście włosy. Zaznaczenie dziewczyny zostało wykonane zgodnie z tym, o czym mówiliśmy. Najpierw wzmocniłem kontrast, szybkie zaznaczenie, zaznacz i maluj i poprawki z wykorzystaniem maski. A same włosy zostały domalowane, także zgodnie z tym, o czym mówiliśmy. Zamiast skupiać się na zaznaczaniu poszczególnych włosów, większą uwagę poświęciłem reszcie postaci, a włosy, tak jak wspomniałem, zostały domalowane. Na nowej warstwie, żeby w razie czego można było je jeszcze edytować. Na przykład delikatnie rozmyć z pomocą rozmycia gaussowskiego. Sporym problemem będzie jednak połączenie dziewczyny ze szklanką. Pozostałą część morza należy przyciąć zgodnie z kształtem powierzchni płynu w szklance. Postaram się wymieszać z pomocą trybów obie powierzchnie tak, by tworzyły jednolity obszar. Chciałbym też zachować rozpryskiwaną wodę z prawej strony. W takim układzie na pewno muszę zabezpieczyć nogę dziewczyny przed edycją. Utworzyłem więc maskę obejmującą tylko wodę. Maska pełni dwie funkcje. Na jej podstawie łatwo można utworzyć zaznaczenie i wykonać kopię wody, a druga rola, ten sam obszar, czyli woda na warstwie z dziewczyną, jest dzięki masce ukryta. Wygląda to właśnie w ten sposób. Teraz do samej wody będziemy mogli zastosować choćby tryby mieszania warstw.
Jednak najpoważniejszy problem to samo umiejscowienie postaci. Dziewczyna właściwie to lewituje w wodzie niczym spławik, jej stopa nie ma żadnego punktu oparcia. Powinna stać na dnie szklanki, ale to by znaczyło, że jej łydka jest nienaturalnie długa. Czy oglądający byłby w stanie uwierzyć, że dziewczyna lekko się unosi na wodzie? No, trudno powiedzieć, raczej nie. Aby nieco zniwelować ten efekt, przesuńmy postać troszkę niżej. W tej chwili na ten motyw składają się trzy warstwy, zaznaczamy wszystkie z pomocą klawisza Shift i przesuwamy nieco ku dołowi. Odsunę dziewczynę od prawej krawędzi, tak by zachować cały fragment rozpryskującej się wody. Ukryjmy warstwę z wodą, aby widzieć fragment nogi. Właściwie czynność ta niewiele wnosi, dalej położenie dziewczyny przeczy prawom fizyki. Pomijam fakt, że w ogóle mamy tu do czynienia z miniaturową postacią w szklance, ale nawet wymyślony świat powinien być sugestywny i trzymać się jakichś zasad. Wyświetlmy warstwę z wodą i zajmijmy się tą częścią. Na pewno będziemy musieli usunąć nadmiar obrazka, tak by odpowiadał powierzchni płynu w szklance. Interesuje nas dokładnie ten obszar. To akurat jest czynność prosta, większy problem stanowi rozchlapana woda. Wolałbym uniknąć żmudnego pozbywania się morza pomiędzy kroplami. Byłoby to czasochłonne, a poza tym efekt mógłby być przeciętny. Utracilibyśmy sporo niuansów. W związku z tym, że rozpryskująca woda jest jaśniejsza niż tafla morza, pomocne mogą się okazać tryby mieszania. Zobaczmy, czy uda nam się uzyskać jakiś satysfakcjonujący rezultat. Prawie na pewno będzie to jakiś tryb z kategorii trybów wzmacniających kontrast. Może tryb światło punktowe. Co prawda teraz krople są nieco słabiej widoczne, ale za to praktycznie wcale nie widać morza. I jest to dobry punkt wyjścia. Oczywiście tryb wpływa także na resztę tego fragmentu, czyli na morze z lewej strony, ale jest to łatwiejsza część w edycji, więc skupimy się na kroplach. Również na tym etapie nie ma się co przejmować nadmiarowym obszarem. Tak jak mówiłem, skupiamy się na kroplach. Wzmocnijmy kontrast. Rozjaśniając i tak jaśniejsze niż reszta morza krople, staną się one bardziej widoczne. Teraz część fal także stała się widoczna, ale te kilka dodatkowych fragmentów bardzo łatwo zaraz usuniemy. Kolejny problem to bardzo brzydki kolor pozostałej części morza. Zajmijmy się tym. Ctrl plus U, narzędzie barwa nasycenie. Suwak barwa, ostro w prawo. I teraz fale mają już zdecydowanie przyjemniejszy niebieskawy odcień. Za to rozpryskująca się woda lekko zabarwiła się na żółto-różowo i całkiem nieźle to koresponduje właśnie z takim lekko pomarańczowym wieczornym światłem na naszej kompozycji. Wzmocnijmy jeszcze nieco ten efekt, zwiększając nasycenie kolorów. O kolorze porozmawiamy w następnym rozdziale. Odrobinkę zbyt mocno.
Samą barwę też skoryguję, również odrobinkę i zatwierdzamy. Teraz pozbywamy się w końcu nadmiaru morza. Klawisz E, narzędzie gumka. Dopasujmy rozmiar końcówki, lewy nawias kwadratowy i usuwamy. Zastosowanie trybu mieszania warstw sprawiło, że fragmenty obrazu stały się mniej widoczne, więc usunięcie części obrazka z morzem będzie łatwiejsze. Nie musimy robić tego bardzo dokładnie. Choć warto zwrócić szczególną uwagę na krawędź powierzchni wody w szklance i krawędź samej szklanki. Usuńmy zbędne fale z lewej strony, są bardzo dobrze widoczne, więc będzie to proste zadanie. Ja nie robię tego zbyt dokładnie, ale oczywiście także należy tutaj zwrócić szczególną uwagę i usunąć również fragment morza pomiędzy stopą dziewczyny a krawędzią szklanki. Teraz bok i dolna część. Jeśli nie mamy zbyt pewnej ręki, to warto skorzystać z klawisza Shift i zamiast przeciągnięć ustawiać punkty, klikając w niewielkiej odległości od siebie. Klawisz Shift sprawi, że kliknięte miejsca zostaną połączone ze sobą linią. Tak jak już mówiłem, ja nie pracuję zbyt dokładnie, ponieważ to nic nie wniesie do samego tutoriala, więc szkoda czasu. W tylnej części szklanki te fale są mało widoczne, ale także warto je dokładnie usunąć. Jeszcze jeden ważny detal, o którym musimy pamiętać. To krawędź szklanki. Znajduje się przed taflą wody, wobec tego usuwamy część obrazka w tym miejscu. Rozmiar pędzla mniej więcej równy szerokości brzegu szklanki i usuwamy. Ja skorzystam tutaj z klawisza Shift i podobnie jak wcześniej także nie robię tego zbyt dokładnie. A to właśnie takie detale, często czysto techniczne, decydują o tym, czy nasza kompozycja będzie przekonująca, czy też nie. Jeszcze przydałoby się kilka poprawek. Cały czas dzięki masce mam dostęp do oryginalnego fragmentu morza i w razie czego, w razie jakiegoś błędu, mogę po niego sięgnąć. I na tym ten etap pracy zakończymy.